Witajcie, witajcie. Dzisiaj będę sadzić maliny świdośliwę i jedną borówkę, bo mi tam jedna borówka wyleciała. To jest jakaś Duke, takiej nie mam jeszcze. Malina jest polana, jakaś Autumbelle i jeszcze tam jest jedna, to Wam pokażę, czarna malina. Także dzisiaj sadzimy. Ja mam jagodnik usytuowany tak pod lasem. To jest troszkę niefortunne, no bo yy, zobaczcie te borówki na przykład, jak one rosną. One nie rosną w pionie, tylko wszystkie w poziomie, znaczy no nie w poziomie, pod kątem, yy, bo do słońca, prawda? Tutaj są brzozy. No nie mam jak yy, usunąć tych brzoz, bo to już nie na mojej działce. Więc one tutaj sobie rosną w takim trochę, yy, znaczy jest pełne słońce, ale taki półcień jest yy, po południu. I o ile borówki dosyć są oddalone od tych brzus, to im dalej, tym gorzej. Tu już na przykład są jagody kamczackie, porzeczki, jakieś tam agresto porzeczka i malina. I tutaj pod samymi brzozami jest dosyć sucho, ja Wam powiem. Nawet bardzo sucho. Ja tu staram się to ściółkować jakoś dosyć grubą ściółką. No teraz popadało, ale i tak zobaczcie, to nie jest mokre. To jest wszystko suchy piach. I ja to bardzo tam się staram podlewać. No myślę, że z czasem będzie coraz lepiej. Tutaj też chcę zrobić też takie ramki jak w borówkach. I te ramki wypełniać będziemy jakąś ściółką. To z czasem, z czasem będzie coraz lepiej. I tutaj ta malina nam się przyjęła i ładnie rośnie. To jest polka chyba. Nawet są owoce. W sumie to całe lato tak sobie zbieramy po kilka. Tu jeszcze nie dojrzała. Um, ale miałam jeszcze, wiecie co, tutaj maliny i one mi zginęły. Tu była, tam. Yy, tutaj ta czarna malinka, bardzo słodka odmiana i odporna dosyć. Tutaj jest średnio późna.
I tutaj jest taka y, malinka o dużych owocach, do dwóch metrów dorasta. Więc ja myślę, że ją sobie tam na skraju może zrobię, że będzie czarna, ta dwumetrowa. I tu będzie polana koło polki. I to tak będzie wyglądać. A tutaj mam świdośliwę. Słuchajcie, jakaś była fajna promocja. I świdośliwę chcę sobie tutaj bliżej płota posadzić. Nawet mam dwa krzaki. Taka, taki to jest amelanchier lamarcki. Lamarcka świdośliwa. I ta też jest lamarcka. A ta to jest chyba inna troszeczkę. I ona tutaj się pięknie przyjęła, słuchajcie. Była bardzo taka licha w zeszłym roku. Ale to jest cały ten pęd, to jest cały przyrost w tym roku. I widzę, że ona tutaj właśnie pod tymi brzozami bardzo dobrze się sprawuje. Także będą chyba tutaj sobie dobrze rosły. No ja wiem, to jakieś będą wielkie krzaki później, ale ja je sobie będę ograniczać w miarę jak będą rosły. A świdośliwa jest bardzo zdrowym owocem, słuchajcie, polecam. Że się nie mogę doczekać, aż ta zaowocuje. I ma śliczne takie kwiatuszki. Mam już wykopane dołki. Zobaczcie, jakie to jest suche wszystko. Ale ja spróbuję taki patent wykorzystać. Mianowicie na dno położę folię. Sadziłam w ten sposób borówki właśnie, bo gdzieś tam wyczytałam na forum plantatorów borówkowych, że tak można zrobić. I chyba się to sprawdziło, bo właśnie borówki jako jedyne w tym jagodniku nie wysychają. I to się taką, no, nie jestem zwolenniczką kładzenia folii w ziemię, ale no trudno, będzie eksperyment tutaj na dwóch krzakach. Zrobię dziurki w tej folii, tam z dwie, trzy. Zresztą ona już i tak jest taka, że się rozpada. Ale myślę, na początek to pozwoli tutaj tak y, wodzie się zbierać, chociaż troszeczkę, zwłaszcza w tych letnich miesiącach. A i tak potem krzak sobie te korzenie tam przepuści przez to. Ta folia i tak się rozpadnie za chwilę. Ona jest taka już krucha.
Ale przynajmniej może ten przyszły rok będzie. I też y, troszkę może od tych korzeni odizoluję brzozy, bo później te krzaki się rozrosną, tak mam nadzieję przynajmniej. I już sobie będą radzić. Bo tutaj naprawdę ile ja bym wody nie polała latem, to za chwilę jest sucho przez, przez właśnie te brzozy. Dobra, tutaj sobie jeszcze przygotowałam ziemię. I tu jest ziemia taka kompostowa i taka gliniasta, która bardziej będzie yy, wilgoć trzymać, o, niż ta piaszczysta. I jeszcze sobie przyniosę jej. Tutaj kompost mam. Tutaj jest obornik koński, taki też przekompostowany. I myślę to wszystko tutaj pomieszać. Zawsze jak wsadzam jakieś drzewka, to po posadzeniu troszeczkę je tak podnoszę, tak ruszam i nawet tak słychać, jak się tam zassała ta ziemia. I wtedy to pozwala tej ziemi tam dobrze się yy, ułożyć wokół tych korzeni. Może jak się z doniczki sadzi, to nie jest takie istotne, ale jak na przykład z gołym korzeniem sadzimy, to właśnie taki zabieg jest bardzo fajny, bo on pozwala tej ziemi dotrzeć tam między korzeniami, żeby nie było przestrzeni powietrznych. Jeszcze będę ściółkować później na koniec. Teraz drugą wsadzę.
Słuchajcie, ja to tak y, wkopuję tą folię. Zobaczcie, że ona nie sięga do końca. No, narożniki tylko. Ale ona jest tylko na dnie samym. A tutaj już jest ziemia. Tu też. Tu też. Więc tak jakby tak na dole będzie taka podstawka z wodą, delikatnie. Tam są dziurki, więc to będzie przeciekać, nie będzie bagna. A korzenie i tak sobie będą tutaj przy powierzchni, bo yy, <laughs> krzewy to najbardziej lubią takie płytko yy, sobie korzonki puszczać. Niekoniecznie tam bardzo głęboko. No więc tu będzie miał szansę ten krzew jeszcze się ukorzeniać. Już słuchajcie, posadziłam, ześciółkowałam. Dosyć gruba warstwa ściółki tu jest. Patrzcie. Naprawdę bardzo gruba. Ale to jest jedyna metoda u mnie, aby wilgoć ta gleba trzymała <laughs> jakąkolwiek. I tutaj też wyplewiłam. Obornika troszkę nałożyłam temu krzaczkowi i zaściółkowałam. Także mam trzy posadzone. Także zobaczymy, słuchajcie, czy to zda egzamin ta folia, czy to będzie straszny niewypał, czy sukces. Bo może komuś się przyda, jak ktoś ma taką piaszczystą, suchą działkę pod drzewami. Teraz biorę się za wsadzenie tych malin, ale tutaj to już dołki były przygotowane, yy, także chociaż też tą chyba folię dam. Także i tak wykopać muszę dziurę i tak. I dam na dno troszeczkę tej folii. No już jedną posadziłam malinkę. Teraz sadzę drugą. Wykopałam dołek, też podobnie jak tam. O, widać tu. I teraz zrobię w nim dziurki.
I tutaj podobnie jest tak, że jest niżej folia niż y, poziom gruntu, więc y, malina sobie na pewno poradzi. A tak na początek, na start, żeby miała wilgoć, bo maliny lubią wilgoć, a tutaj niestety, zobaczcie, piach jest. No nic, jak już to nie pomoże, to się poddam i będzie, nie będę miała malin tu. Chociaż to jest miejsce takie najfajniejsze. No i jeszcze zostanie mi jedna sadzonka. To jest malina czarna. Ale tutaj ona już tak w miarę będzie miała wilgoć, bo tutaj już się taki zaczyna zagajnik. I tu już była wilgoć. A tutaj jest jagoda kamczacka. Już się, kochani, ciemno robi, więc ja nie będę tego filmować, bo to mi czasu dużo zajmie. Tylko po prostu wsadzę i najwyżej na koniec pokażę efekt końcowy, <laughs> o ile już mnie noc nie zastanie. Witajcie następnego dnia. Niestety już mnie noc zastała, a chciałam tylko Wam pokazać, jak to wszystko już posadzone wygląda. Tutaj jest czarna malina. Tutaj jakaś taka autumn belle. Polana, a tutaj mam polkę z zeszłego roku. Wiecie co, ja mam takie pewne wątpliwości, czy to nie jest czarna jeżyna. Co prawda tutaj pisze, że to jest malina. Powiedzcie, czy ktoś z Was ma może tą, ten gatunek. Czy to jest malina, czy to jest jeżyna? Trochę to wygląda jak jeżyna, szczerze mówiąc. A jeżyny już mam. I to jeszcze jest jeżyna z kolcami, a ja mam jeżyny bezkolcowe. No nic, jeżeli ktoś ma ten gatunek czarnej maliny, to dajcie mi znać. Tutaj są świdośliwy. No dzisiaj pochmurny taki dzień. Niby kropi, a zobaczcie, tutaj jest sucho. No troszkę wilgoci się pojawiło. No brawo. Bardzo się cieszę. Tutaj jeszcze podrzuciłam obornik. Też muszę prześciółkować.
No to dzisiaj się tym już zajmę. No i po, po, pomału powstaje jagodnik. Słuchajcie, to jest ogród, który powstaje, więc ja tu robię różne eksperymenty właśnie, tak jak z tą folią. Też sprawdzam, co gdzie lepiej rośnie, co, jak, co gdzie ma lepsze warunki. Także będziecie świadkami porażek i sukcesów. <laughs> Dobra, to na razie. Żegnam się z wami, pa pa.